O kurde! Szok! Niesamowita sprawa!
Legendarny polski pistolet samopowtarzalny VIS wzoru trzydzieści pięć odkryliśmy, eksplorując miejsca stacjonowania obrońców wybrzeża z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na Półwyspie Helskim. Zakopany być może przez polskiego oficera zawodowego pistolet nigdy nie dostał się w ręce wroga, przeleżał w ziemi ponad osiemdziesiąt lat. VIS wzorowany na amerykańskim Colcie tysiąc dziewięćset jedenaście został wprowadzony na uzbrojenie Wojska Polskiego jako etatowa broń boczna kadry zawodowej dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Do wybuchu wojny w fabryce broni w Radomiu wyprodukowano ich blisko pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Po przejęciu fabryki przez Niemców produkcję kontynuowano na potrzeby Wehrmachtu jako pistolet trzydzieści pięć P. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powstało kolejnych trzysta tysięcy tych pistoletów. Po odnalezieniu pistolet przekazaliśmy w ręce policji. VIS został decyzją Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków uznany za zabytek i przekazany do Muzeum drugiej wojny Światowej w Gdańsku. Tank Hunter, subskrybuj po więcej eksploracyjnych historii.